Hej, hej, z tej strony OnlyTrueAnfoman, witam Was na filmiku Gotuj z Anfomanem. Dzisiaj ugotujemy kurczak a la Fusion. Zapraszam Was do kuchni. Do kurczaka w stylu fusion potrzebujemy cukinii. Tutaj mamy pasta czerwona curry. Tutaj jest zmieszana limonka, łyżka limonki z małą łyżeczką sosu rybnego. Pieczarki, cebulka, dwie cebulki, dwie marchewki pokrojone w paski, no i oczywiście kurczak. I tutaj mamy gdzieś, o, czosnek się nam schował, czosnek. Więc zaczynamy gotować. Na patelni w stylu wok rozgrzewamy olej. Na początek, jak już się nam olej rozgrzeje, wsypujemy marchewkę. Jak widzicie, tutaj sobie chciałem to zrobić bardziej w stylu tajskim, więc pokroiłem ją w słupki. Obsmażamy ją około 2 minuty. Delikatnie ściemnieje. Wtedy możemy dodać cebulkę. I smażymy do zmiękczenia cebulki. Po podsmażeniu się cebulki z marchewką wciskamy czosnek. Jeden duży ząbek lub dwa małe, średnie. Zmniejszamy ogień. Uważamy, żeby nam się czosnek nie przypalił, bo się zrobi gorzki. I już możemy powoli dodawać kurczaka. Starajmy się go rozłożyć na patelni. Ale powiem wam, cudowny zapach. Teraz to zaczyna cebulka z marchewka słodka i czosnek. Po prostu genialne. Ja, jak widzicie, mam dość drobno pokrojonego kurczaka, ponieważ ja lubię mieć go drobno, ale jak wam się nie chce tak drobno go kroić, to możecie po prostu wziąć go grubiej. To jest pełna dowolność tej potrawie. Teraz troszkę zwiększymy ogień. Delikatnie to przez chwilkę jeszcze tutaj męczymy. Cudowny zapach, powiem.
Jest kilka szkół odnośnie robienia kurczaka curry. Jedna z nich mówi, żeby pastę curry dodać do cebulki przed dodaniem kurczaka. Ja osobiście wolę dodać pastę curry w tym momencie, kiedy on już się zaczyna trochę smażyć. Ile dodamy? A dodamy takie dwie takie łyżki. No, jedna. No, zaczyna nam pryskać. To dobrze. O. Ale to zaczyna wszystko fajnie pachnieć. Żałujcie, że nie możecie powąchać. Ale myślę, że jak będziecie to robić w domu, to spodoba wam się zapach. Po prostu po całym mieszkaniu się roznosi. Cudownie. Uwielbiam zapachy kuchni azjatyckiej. Jedna rzecz, nad jaką ubolewam, to to, że nie można w Polsce, znaczy ja nie spotkałem w Lublinie, żeby można było kupić świeżą trawę cytrynową. Po prostu uwielbiam dania z trawą cytrynową. Ja tylko się spotkałem z mrożoną lub jakąś taką konserwową. Aha, w produktach zapomniałem, że jeszcze będziemy tutaj dla złamania koloru dodawać groszek konserwowy. A chyba że wspomniałem, nie pamiętam. Więc chwilę to jeszcze podsmażamy. Dobra, możemy zwiększyć potem ogień. I teraz w tym momencie możemy już dodać pieczarki. Jak widzicie, ja mam bardzo grubo pokrojone pieczarki, ponieważ lubię ich smak, a w takich potrawach on często ginie. O, trochę hałasuje mi tu. Troszkę. O. I teraz tak. Smażymy to wszystko jeszcze przez 5 minut, po czym dodamy tutaj pół litra wody lub bulionu. Zależy co mamy. Ja zaraz sprawdzę, czy mam bulion. Może też być tak, że dodamy pół litra wody i kostkę bulionową. Najlepiej warzywną. Dobrze, wrócimy za 5 minut. Minęło około <clears throat> 3,5 minuty. Jak widzicie i słyszycie, mimo dużego ognia, to nam troszkę zaczęło już tutaj warzywa, wodę puściły, kurczaki i pieczarki. Przemieszamy to. Jeszcze chwilkę podsmażymy i dodamy wody, tak jak już mówiłem. Nie mam bulionu, więc tylko samej letniej wody dodam. I będziemy to gotować do odparowania połowy wody. O połowę. Jak nam się to zredukuje o połowę, wtedy będziemy dodawać cukinię.
Jeszcze chwilę poredukujemy, tak żeby zmiękła fajnie. Nie chcę jej rozgotować, dlatego jej tak nie podsmażam, a wolę ją troszkę podgotować. Następnie dodamy groszek, przyprawimy i będzie gotowe. Ja to będę podawał z ziemniakami, bo lubię tak. A można to się nadaje do ryżu, do makaronu, to już jak kto woli. Ja wolę to z ziemniakami. I żeby złamać trochę smak, z kiszonym ogórem. Dobrze, więc dodamy teraz już wody. No, gdzieś ja tutaj, a tu jest ten wodą. Letnia woda. I teraz to redukujemy o połowę. Jak nam się zredukuje, wtedy wrócimy. Ok, jesteśmy z powrotem. Minęło około 7 minut. Jak widzicie, nam to pryczy. Po czym poznać, <clears throat> że już jest wystarczająco długo, że się gotuje? Sobie sięgnę po szpatułkę. Musicie spróbować cukinię. Jeżeli zaczyna być już troszkę miękkawa, to znaczy, że jest ok. I co teraz? Poza tym, jak słyszycie, takie jest jakby czuć, żeby to było, to słychać jakby to gęste było. Teraz dodamy groszek. Z groszku odlałem połowę wody, resztę część zostawiłem, dlatego że nie chcę tego słodzić cukrem, a do tego typu potraw trzeba troszkę słodkości dodać, więc ten płyn z groszku jest wystarczająco słodki. I też ważne, spróbujcie groszek, zanim go wrzucicie, czy jakiej on jest twardości, bo czasem trafiają się takie bardzo miękkie, a czasem się trafiają takie dość twardawe. Czym miększy, tym krócej będziemy to teraz gotować. On jest ten, co ja tutaj mam, jest bardzo miękki, więc tak tylko delikatnie go tutaj pomieszam, żeby to nam się nie rozleciało. Zaraz jeszcze to posolę odrobinę chyba, popieprzę i będziemy gotowe. Jak mówiłem, będę to podawał z ziemniakami, ale jest też bardzo dobre z ryżem, to wtedy to bardziej przypomina kurczaka curry na czerwono. Trzeba troszkę dosolić. Nie widzicie, niedużo szczypteł. Też sprawdzajcie, czy kurczak jest miękki. No tu już muszę być ostrożny, ponieważ marchewka zaczęła się już rozpadać. Cukinia jeszcze jest chrupkawa, tak jak lubię. Pieczarki też takie duże, nie rozpadły się, więc jest wszystko git tak jak trzeba. To mówię o git majonez.
I to jest, proszę Państwa, taki wok. To jest na 2 dni dla 3 osób, czyli 6 porcji. I bomba, powiem Wam, bomba. La Fusion nie jest trudny do zrobienia. Całość z krojeniem zajęła mi około godziny. Tutaj obok będzie jeszcze tablica z produktami, z ilościowa oraz jak zwykle z cenami. Czyli takie podliczenie, ile nas taka porcja kosztuje. No wiadomo, pieniążki są też ważne w gospodarstwie domowym. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do następnego filmiku, zapraszam do subskrypcji, proszę o łapki w górę. Trzymajcie się, hej!